Hejo. Mówię do Was i muszę zaufać, że się nagrywa, bo nie mam, nie mam zupełnie podglądu, co tam się dzieje. Postawiłam Was na e, półce z ręcznikami. Wyświetlacz dotyka ściany, a ja się ogarniam. Będę olejowała kłaki. Będę nakładać maseczkę, bo czekam godzinę, aż ciasto na cynamonki urośnie, także trzeba ten czas jakoś spożytkować. Dziecko się zajęło sobą, no to matka może trochę sobą. W ogóle olejuję się najzwyklejszą spożywczą oliwą. Polecam. A... Tylko nie przemyślałam tego trochę. Będę chodziła z takimi śmiesznymi włosami teraz na tym vlogu. No ale co, prawdziwe życie, nie? Dzisiaj mam taki skomplikowany dzień. Dawid jest na drugiej zmianie, na popołudniowej, czyli tak naprawdę jestem sama cały dzień z Helą. A w nocy wyjeżdżamy na lotnisko. Jesteśmy niespakowani, ja mam nieskończoną pracę, bo od dwóch tygodni Helena jest chora, także pracuję zdawkowo po nocach albo jakoś tam z doskoku w drzemce i tak dalej. Także dzisiaj, teraz mamy chyba około czternastej godziny, a muszę dzisiaj właśnie jeszcze spakować mnie, Helenę, jedzenie, pampersy, no takie najróżniejsze rzeczy na naszą przygodę. Muszę skończyć trzy sesje zdjęciowe. Hmm. A teraz sobie wymyśliłam, że jeszcze nagram vlog z przygotowań. Także będę go jeszcze pewnie montować. O dwudziestej miałam iść spać z Heleną, żeby w nocy jakoś żyć w samochodzie i, i na lotnisku. Ale pewnie się skończy tak, że ululam Helenkę i usiądę do komputera. Brawo ja. Dobra. Jeszcze końca. Może oliwa to jest tak wspaniały produkt. Można z nim zrobić absolutnie wszystko z nią. Dzisiaj nie piekę focacci, więc no, dzień bez oliwy to dzień stracony. To sobie ją chociaż tak do organizmu <laughs> przetransportuję. Jezu, mam nadzieję, że coś widać, bo w sumie Jest to rozpoczęcie tego vloga, więc fajnie jakby się to dało wykorzystać. Co, aniołeczku? Hmm? Dzidzia śpi, ululałaś dzidziusia? Trzeba być cichutko. Płacze dzidziuś?
Tak.
Poczekaj, już tylko sobie zepnę włosy. I już.
Co to? To.
Już ci pomogę go lulać.
To to. Pan jedzie, pan jedzie.
Jedzie pan? Pachniesz kabanosem.
Jak?
Pachniesz kabanosem. Zjadłaś kabanosy?
Tak.
Te, które kupiłam do samochodu na naszą wycieczkę. No nic się nie stało samochodzikowi chyba, co? Spadł po prostu.
A ja but. A ja but. Biorę but, ja but.
Ty się uderzyłaś samochodzikiem?
Mhm.
A to feller.
Ja.
Westchnął.
Cześć.
Okej.
Weź Didusia.
Tak. Już, pokaż mi tego dzidziutka. Ale dzidziuś, no niesłychane. Dzidziuś samochód. Mam go potem ponosić troszkę?
Mhm.
Dobra, to ty sobie odpocznij, a ja ponoszę. Przyniosę ci, jak zaśnie. <gasps> Już śpi. Proszę, kochanie. Proszę, możesz już też się z nim zdrzemnąć.
Tak?
Mhm.
Aj!
Mama sobie nałoży maseczkę, nie wystrasz się. Nałożę sobie maseczkę na twarz, nie wystrasz się. Będę chodziła chwilę z maseczką, ok?
Maseczką?
Mhm.
Ja nie chcę.
Nie, dla dzieci to nie ma takich produktów, wiesz?
Nie ma?
Dzieci to mają taką skórę.
Dzidziuś się patrzy.
Dzidziuś znowu płacze?
Tak. Weź Dzidziusia.
Dobrze, pozwól tylko, że nałożę maseczkę i wtedy wezmę dzidziutka, dobra?
Duśka. To
<laughs> Dobra. Heluś, uważaj, mama ma maseczkę. Mama ma maseczkę. Chcesz zobaczyć? To trochę zabawnie wygląda, wiesz? Zobacz. Jest okej?
I ty?
Okay? Dobra, to jak skończę swoją, to zrobimy dla ciebie, tak?
Tak?
O, zobaczę, czy jest nagrywanie. Jest, nagrywało się, super. Mam nadzieję, że, że się ostro nagrywało.
Jeden.
Co chcesz, rybko? Maseczkę? Dobra, zabieram was, e, pokażę wam, gdzie wyrasta moje ciasto na cynamonki. No i potem się pakujemy. Tutaj wyrastają cynamony. Lecimy robić nadzienie. Trochę cynamonu, trochę wanilii, masła, no i cukru. Ja rozpuszczam masełko, a w tle Helenka śpiewa piosenkę o maseczce.
Maseczka, maseczka, maseczka.
Serce mi podpowiedziało, żeby dodać jeszcze troszeczkę soku z cytryny. Ja rozumiem, że ty nie chciałaś maseczki, ale sama mi mówiłaś, że chcesz, dlatego ci założyłam. A nie chciałaś, tak? Pomyliłaś się? Nie wiedziałaś, na co się piszesz? Dobra, chyba w miarę urosło. Bierzemy to. Rozumiem, aniołku. Podsypałam sobie blat, no, podsypałam sobie blat mąką i okazało się, że właśnie wykorzystałam do samego końca moją pierwszą dziesięciokilową mąkę. Wow! Gratulacje. Tadam! Wydaje mi się, że starczyło jej na jakiś miesiąc moich wypieków, bo zaczęłam piec tak regularnie od trzydziestego pierwszego grudnia, ale wtedy jeszcze nie miałam tego wora i jakoś tam w trakcie sobie zakupiłam. A tutaj moje rozwałkowane ciasto jest tak puszyste i tak po prostu w dotyku aksamitne. Mam nadzieję, że bułeczki będą mięciutkie, bo tak się zapowiada, że takie będą właśnie.
Paski. Paski.
Teraz co? Muszę tym masełkiem to pięknie wysmarować. Mm.
Zrobiłam totalnie na oko, ale uznałam, że skoro już dosyć mi to drożdżowe na chleb wychodzi, to i na cynamonki mi wyjdzie. Nadzienie też na oko. Dużo cynamonu, mało cukru, tak mi się przynajmniej wydaje, bo nie chciałabym, żeby one były takie turbo, turbo słodkie, jak jakieś słodycze, tylko takie bardziej bułeczki po prostu z cynamonem, bo planuję je polać je lukrem. No ale zobaczymy, nawet nie smakowałam tego jeszcze. Pierwszy raz, no jak nie wyjdą, to się nic nie stanie. Coś tam i tak zawsze z tych wypieków wychodzi, nic się nie marnuje u nas w domu, nawet jak nie jest perfekcyjne. Jesteśmy ogólnie, nie jesteśmy ogólnie wybredni. W oryginalnych przepisach, tych szwedzkich, wydaje mi się, że zazwyczaj występował cukier taki gruboziarnisty do posypania. No ale ja takiego nie mam, więc nie będę dzisiaj jeszcze w tym szalonym dniu absolutnie kombinować i szukać gdzieś po sklepach. Dobra, spróbujemy zrolować. Oczywiście już się pewnie ciacho przykleiło. No i jeszcze w trakcie rolowania mi się ten akumulator rozładował. Ale już wymieniłam, już jestem. Rolujemy dalej. Zobaczymy. Jakoś tragicznie się nie przykleja, więc... Och. Więc liczę, że będzie sukces. Najgorzej, wiecie, jakby się e, porobiły dziury po prostu. Jeszcze tutaj trochę mąki. Ojejku. W ogóle przepraszam Was, że cały ten filmik taki będzie bez ostrości, ale nie mam czasu się tym zajmować. Ja chciałam się jeszcze do Was odezwać przed wyjazdem, no bo potem to... A zanim wrócimy, zanim zmontuję materiał, o ile w ogóle będziemy nagrywać. No bo jakby... Dobra, tylko jedno miejsce się nie popsuło w tych cynamonkach. Tutaj widzicie? E, nie wiem, czy w ogóle damy radę nagrywać jakoś z Heleną, no ale sprzęt zabieramy. Zabieramy drona, zabieramy aparaty. Mam nadzieję, że coś fajnego się uda nagrać. No ale to czas pokaże za jakiś tydzień z kawałkiem. Jak się odezwę, to, to się wszyscy przekonamy.
Pochwalę się jeszcze na Instagramie, że piekę. No co? Lubię w ogóle, jak do mnie piszecie, że y, zaczęłyście właściwie wszyscy, wszystkie um, dziewczyny y, piec chlebki. To jest takie super. Jak dzisiaj zobaczyłam w galerii, że upiekłam swoje, no takie pierwsze bułeczki trzydziestego pierwszego grudnia i uświadomiłam sobie, że od tamtego czasu nie kupiłam. O fuj, jaki brudny telefon. No dobra, nie będę dotykała ciasta po tym, jak dotykam ten telefon, więc zawsze myję ręce. No ale jak sobie uświadomiłam, że od trzydziestego pierwszego grudnia nie kupiłam żadnych e, wypieków, to po prostu wszystko mamy upieczone przeze mnie w domu, to no dumę, poczułam dumę, także chwalę się. Mam nadzieję, że się ktoś zainspiruje i upieczecie sobie na weekend szwedzkie bułeczki z cynamonem. No i nagram, jak ty pięknie ustawiasz. To twoje rączki? Super, to będzie twoja, tak? Cynamonka. No, ale ułóż ją na papier. Mhm, zaraz do piekarnika wkładamy. Włożone, tak? No, na razie jeszcze nie podjadamy, bo jeszcze są surowe. Mam nadzieję, że ta odległość...
Nie sejowe nie!
No surowe ciasto to jest! Z surowym jajem! Fuj, fuj, fuj! Nie, nie, nie!
Nie, nie sejowe nie!
Upieczemy! Upieczemy!
Nie sejowe, sejowe nie!
Upieczemy najpierw, tak! Mam nadzieję... Poczekaj, mama coś powie do aparatu, dobra? Poczekaj, rybko, bo to jest ważne, żeby się upiekły takie, wiecie, nie, nie suche, ale takie fajne, puszyste i wilgotne.
A ja mam sejowe, sejowe.
To też musi być mm, dobra odległość między nimi. Mam nadzieję, że ta będzie w porządku.
Tak ja tak.
Zobaczymy. Chcę, żeby tak się trochę posklejały, żeby to było troszeczkę takie do poodrywania, ale też, żeby no nie, nie zlały się po prostu w jedną całość.
Mama, ja tak chcę. Ja tak chcę. Ja tak chcę, ja tak.
Bardzo mi zależy, żeby to były takie mięciutkie bułeczki.
Ja tak chcę, ja tak.
Takie niam, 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 niam. Zobaczymy. Zobaczymy. Ja ją pierwsza. No nie mogę.
Ja, ja tak chcę, mama!
Helencia wałkuje mąkę. Tak? Jak wałkujesz mąkę? Ciasto masz?
Tak ciasto.
Ciasto, super. Wałkujesz sobie? A mama ustawiła stoper na czternaście minut w stu osiemdziesięciu stopniach.
Pani Pecia.
I czekamy. Zobaczymy, co to wyjdzie. Jestem taka ciekawa.
Ja Pecia.
Ty do pieca też potem to włożysz?
Tak.
Pokaż tutaj do widzów, jakie masz ciasto, jakie zrobiłaś. No.
Zobacz.
Tadam! Ciasto Helenki.
Ja, ja, ja Pecia w wodzie.
Wałkujesz?
Ja Pecia w wodzie.
Pierwsza włożysz do pieca?
Pecia.
Mm, no dobrze.
Co ja jest?
Surowe jeszcze jest twoje ciasto.
Nie tata.
A nasze cynamonki już robią się takie nawet niesurowe.
Tata wozi. Widzę. Nie, nie widzę to.
Kurczę, chyba wyciągam. Bo już się troszeczkę robią ciemne. Ach, wyglądają, jakby miały być suche. No ale musiałam walczyć w salonie z Heleną, która nie może się zdecydować, co chce po prostu robić. Ach, no trudno, dobra, wyłączamy. Są takie fajne, jak miały być mięciutkie. O, wzruszę się. Całe po prostu pod ręką tak chodzą. Mm. Jeszcze zdecydowałam, że skoro mam cukier puder w domu, no to zrobię polewę i jednak będzie na słodko. O mamo, nie wytrzymałam i musiałam posmakować. To jest takie mięciutkie, sprężyste ciasto. To nadzienie wyszło obłędne. Sorry, że się tak chwalę, ale po prostu wow, pycha. Razem zrobiłyśmy, prawda?
Ja nie wiem,
Tak, teraz smakuje. Mm-hmm. Smacznego. Mam wziąć gryza? Jem jeszcze jednego cynamona i biegiem lecę się pakować. Przede mną pakowanie, obrobienie trzech sesji, zmontowanie vloga, uśpienie Heleny. No, a potem długa, długa, długa droga na lotnisko, bo to niestety znienawidzony przeze mnie Modlin. No ale cóż, były tanie bilety. To już się kupiło. Paku, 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 paku. Nie mam czasu nagrywać, jak się pakuję, także pokażę wam. Ciuchy, dron, sprzęt, jakieś płyny, ręczniki, koce, dziecko. No i tyle. To bułki Heleny, no trochę tego będzie. Eee, ale najbardziej się jaram <clears throat> tym, że pomyślałam, żeby jej coś e, zabrać do samolotu nowego i kupiłam po prostu takie chamskie, plastikowe, malutkie zwierzątka. O, i będzie taka super zabawa. E, jak coś, to pod paznokciem nie brud, tylko cynamonek. <laughs> Będzie super zabawa. Krówki, koniki, kotki. I mam jeszcze... Ukryłam w ogóle to. Takie, wiecie, jakieś malutkie rzeczy, żeby się zmieściły do plecaczka do samolotu. Tu ukryłam książeczki z zadaniami i jeszcze taką świecącą w ciemności kulkę, takiego gniotka. No mam nadzieję, że chociaż minimalnie się to dziecko zajmie i oszczędzi naszym współtowarzyszom podróży krzyku.
Siema. Hela śpi. A, prawie wszystko przygotowane. Prawie spakowane. Siadam do komputera, wysyłam zdjęcia. Może zmontuję ten vlog? No i co, żegnam się już, bo grafik napięty. O pierwszej musimy wyjechać. Najpóźniej. A jest dziewiętnasta. A ja mam tyle rzeczy do zrobienia, że miło mi było pokazywać Wam moje um, chaotyczne jak zawsze przygotowania do przygody. I do zobaczenia za tydzień. Pa!